Czy Twój inspektor w Unity wygląda jak śmietnik i nie możesz nic w nim znaleźć? Wszystkie zmienne są publiczne, nieposegregowane, a ich nazwy po czasie nic Ci nie mówią? Jest na to sposób. W tym filmie pokażę Ci 5 prostych atrybutów, dzięki którym praca z inspektorem stanie się szybsza, przyjemniejsza i co najważniejsze, bardziej profesjonalna. Zaczynamy. Problem numer 1. Nadużywanie public. Chcesz, żeby zmienna była widoczna w inspektorze, więc robisz ją publiczną. Proste. Nie do końca. To działa, ale łamie podstawową zasadę programowania. Enkapsulację. Trudne słowo, ale to po prostu zasada programowania obiektowego polegająca na ukrywaniu wewnętrznych danych i metod przed dostępem z zewnątrz. Rozwiązanie? Zamień public na private. W ten sposób zmienna jest bezpieczna i dostępna tylko dla tego skryptu. A żeby ją móc dalej edytować w Unity, dopisz przed nią atrybut SerializeField. Efekt w inspektorze jest ten sam, a twój kod pozostaje czysty i bezpieczny. Problem numer 2. Nie mogę nic znaleźć. Masz listę wielu zmiennych do ustawienia, prefabów do podpięcia, referencji do efektów dźwiękowych, a wszystko w jednym ciągu bez ładu i składu? Nie jest to zbyt czytelne i na pewno utrudnia odszukanie czegokolwiek. Napraw to jedną linijką w kodzie. Użyj atrybutu header. Wystarczy, że w skrypcie podzielisz zmienne na logiczne grupy, a nad każdą z nich dopiszesz ten atrybut z nazwą sekcji w cudzysłowie. Na przykład header movement settings nad zmiennymi ruchu i header audio references nad dźwiękami. Wracamy do Unity i proszę bardzo, nad każdą grupą pojawiły się pogrubione nagłówki. Czytelność wzrasta natychmiastowo. Problem numer 3. Jaki był zakres dla tej zmiennej? Załóżmy, że masz zmienną volume do ustawienia głośności muzyki. Przyjmujesz zakres od 0 do 1, a może od 0 do 100. Jak masz potem o tym pamiętać, wracać do kodu i sprawdzać, co wymyśliłeś 3 miesiące temu? Pewnie, że nie. Jest na to sposób. Zamiast wpisywać dowolną liczbę w inspektorze, wymuś konkretny zakres. Użyj atrybutu range. Nad zmienną dopisz ten atrybut, a w nawiasie podaj wartość minimalną i maksymalną. Dzięki temu po powrocie do Unity nie musisz już wpisywać wartości z ręki. Zamiast tego masz wygodny suwak. Teraz nie tylko łatwiej testuje się grę, ale też fizycznie nie da się ustawić wartości spoza tego zakresu. Problem numer 4. Do czego służyła ta zmienna? Masz w inspektorze jakąś zmienną, patrzysz na nią, ale kompletna pustka. Nie pamiętasz już, za co odpowiadała. Otwierasz skrypt z nadzieją, że zostawiłeś tam komentarz, ale oczywiście go tam nie ma. Zostaje ci tylko przekopywanie się przez kod i analizowanie linijka po linijce, gdzie ta zmienna jest w ogóle używana. Strata czasu, ale jest na to dużo lepszy sposób. Atrybut tooltip. Tworząc zmienną, zrób nad nią ten atrybut, a w nawiasie w cudzysłowie wpisz krótki opis. Korzyści są dwie. Po pierwsze, masz jasną informację bezpośrednio w kodzie, więc nie musisz wpisać dodatkowych komentarzy. Ale po drugie i ważniejsze, w Unity, po najechaniu myszką na nazwę zmiennej, wyświetli się dymek z Twoim opisem. Koniec ze zgadywaniem.
Problem numer 5. Brakujący komponent. Wyobraź sobie, że piszesz skrypt, który do działania wymaga komponentu RigidBody. Jeśli wrzucisz ten skrypt na nowy obiekt i zapomnisz dodać komponentu, gra wywali błąd. Możemy zmusić Unity, żeby pamiętało o tym za nas. Użyj atrybutu RequireComponent. Tym razem atrybut dajemy nad nazwą klasy, a nie nad zmienną. W nawiasie musisz podać typ, którego wymagasz. Na przykład type of RigidBody. Teraz po stworzeniu nowego obiektu i wrzuceniu na niego tego skryptu, wymagany komponent doda się automatycznie. Co więcej, jeśli spróbujesz go teraz usunąć z inspektora, Unity wyświetli komunikat, że nie możesz tego zrobić, bo twój skrypt tego wymaga. Koniec z zapominaniem o zależnościach. To było 5 prostych atrybutów, które stosowanie zajmuje sekundę, a sprawia, że praca z twoim kodem staje się przyjemnością, a nie walką z bałaganem. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!